Dzień dobry, witajcie. Ustawiam się tu już z pięć minut i nie mogę znaleźć światła dobrego. Nie wiem, czy ja dzisiaj tak źle wyglądam, czy to światło jakieś dziwne. <laughs> Więc e, wybaczcie to paruminutowe opóźnienie. E, dziękuję, e, dziękuję za wszystkie miłe komentarze, które do tej pory spłynęły, za to, że jesteście, że komentujecie, że udostępniacie, również się to zdarza. E, dziękuję bardzo, bardzo serdecznie za to, że coraz jest nas więcej, coraz więcej nas zrzesza się właśnie wokół tej cudnej idei jakiegoś takiego harmonijnego e, poczucia rozwoju. O, chyba tak mogę powiedzieć. Harmonijnego poczucia rozwoju. Dziękuję, że jesteście. Dzisiaj podzielę się z Wami fragmentem. E, fragmentem książki, którą już się dzieliłam. Jestem w trakcie czytania Pod osłoną, ale cały czas ona tak we mnie działa, że po prostu czuję, że muszę, bo się uduszę, tym fragmentem się z Wami podzielić, ponieważ e, bardzo często się nam zdarza, dajcie znać, czy się zgadzacie, zdarza nam się coś takiego, takie jakieś poczucie niezgody albo jakiegoś takiego oporu na to, że, o, właśnie coś mi się przypomniało, na to, że, e, że właściwie otacza nas cały czas jakieś przepisy, otacza nas jakieś cały czas prawo, tylko masa przepisów, do których trzeba się dostosować i czasami wydaje nam się, że to nasze życie to jest tylko zbiór przepisów, <laughs> do których mamy się dostosować i właściwie nic więcej nie możemy, nie możemy wyjść poza te ramy, które na nas nakład- są nałożone, ramy w postaci przepisów, bo ciągle gdzieś tam ryzykujemy jakimś złamaniem prawa, złamaniem przepisu, jakimś narażeniem się. I słuchajcie, nawet w książce Kawa z Bogiem, e, to jest moja, dostępna już na w w w kropka dorota ozog kropka p l, jest taki rozdział Prawo czy prawodawca. I tam dotknięta jest również właśnie ta kwestia. I dzisiaj sobie pomyślałam, że o tym sobie porozmawiamy, ponieważ w tej cudnej książce Pod osłoną jest przepięknie ujęte właśnie, właśnie to, że czasami to poczucie bycia, jakby to powiedzieć, e, hmm, poczucie, poczucie bycia tylko w jakimś takim mechanizmie, że to nasze życie jest sprowadzone do po prostu zbioru przepisów, że do jakichś takich mechanizmów, które nami kierują, że, że nie ma właściwie w nim odczucia tego, tego cudu człowieczeństwa. I słuchajcie, e, dzisiejszy fragment będzie o tym, że na czym polega różnica, kiedy czujemy przepis, albo kiedy, na czym polega różnica, że czasami coś do nas przemawia, a czasami do nas to nic nie mówi. I czasami przemawia do nas jakiś przepis, a czasami jest on po prostu dla nas suchym takim faktem, suchą informacją. Ja nie wiem, czy w ogóle mówię składnie i czy już Zdołałam przekazać, o czym dzisiaj będzie. <laughs> Chyba nie, wybaczcie. Tak bym chciała to ująć w proste słowa, co mam na myśli, ale jakoś chyba mam z tym problem. Generalnie chodzi o to, że bardzo często jest, dajemy się zmotywować tylko strachem. I co zrobić, żeby nie motywować się w życiu strachem, żeby wyjść z tego właśnie takiego mechanizmu. O Jezu, jeszcze taki fajny... A, nie pokażę Wam. Jeszcze mi się inny fragment przypomniał. Co zrobić, co możemy zrobić, żeby trochę tak wyjść ponad ten, ten taką prymi-, taki prymitywizm tych mechanizmów. Słuchajcie, przede wszystkim ja powiem jako osoba wierząca, żeby się modlić. <laughs> I powiem Wam, że ten moment w moim życiu, kiedy się tak cofnę wstecz i sobie przypomnę, kiedy zaczęły się we mnie dokonywać właśnie jakieś zmiany, to jest moment, którym się już dzieliłam, że tutaj na transmisjach, że to był moment, w którym zaczęłam czytać Pismo Święte. I ja wiem, że to nie, ten fanpage nie jest religijny, ale ja bardzo często o tym wspominam, ponieważ zarówno y, właśnie ja czasami się tak zachowuję, jakbym była jakąś fanatyczką, że tak chcę wszystkich uzdrowić, wszystkich uświadomić, że, że, ale jednocześnie zachowując swoją taką poczucie małości. Y, I zdaję sobie sprawę, że jest mnóstwo też innych ludzi, którzy właśnie jak obserwujemy, to oni chcą tak dobrze, chcą ci da- coś dać, chcą cię uzdrowić, chcą cię coś tam. I chcę o tym powiedzieć, ponieważ jest takie, um, ponieważ wszystkie te osoby, które gdzieś tam są czymś zafascynowane i chcą jakby przeszły taką zmianę właśnie w swoim życiu, jak ja, którą się dzieliłam, że kiedy zaczęłam czytać Pismo Święte dzieciom na dobranoc, to po prostu zaczęłam jakby inaczej na nowo żyć. Czułam w sobie jakby taką, nie wiem, jakąś taką wewnętrzną transformację, że za, coś takiego, jakbym miała to fizycznie ująć, to, że rozszerzały się oczy, że rozszerzały się uszy, że to te suche przepisy, które są w Piśmie Świętym, te suche nakazy i zakazy, te suche fakty, one przestały być po prostu tylko suchymi informacjami i przestały tylko wzbudzać ten strach, który gdzieś tam często jest w nas zakorzeniony, chodź do kościoła, bo pójdziesz do piekła, nie grzesz, bo pójdziesz do piekła. Wiecie, cały czas ta motywacja strachem w nas była i może dlatego często w nas jest, rodzi się taki opór przed tymi wszystkimi przepisami już właśnie, że chcielibyśmy tak bardzo zaznać odrobiny wolności. Dajcie w ogóle znać, czy, czy zdołałam powiedzieć, o co mi chodzi. Może powinnam zacząć od fragmentu, do którego chcę nawiązać, bo może nam to wszystkim rozjaśni.
Może tylko powiem, że fragment dotyczy takiego, takiej sytuacji, gdzie w raju Adam i Ewa mieli zakaz właśnie spożywania owoców. I słuchajcie, ten fragment tak świetnie rozkminia to, dlaczego jedni z nas czują w sobie taką moc słowa, nawet czytanego, a in, dla innych jest to po prostu sucha jakaś informacja. Znowu się rozkręcam, jednak przeczytam. Kiedy Bóg ujawnia nam swoje słowo poprzez Ducha Świętego, staje się ono częścią nas. Możemy zostać dotknięci podczas czytania książki, słuchania nauczania, studiowania Biblii w samotności, a także podczas społeczności z Duchem Świętym. Dla Adama nakazy Boga były tak realne, jak wszystko to, co znajdowało się dookoła niego. Dla Adama nakazy Boga były tak realne, jak wszystko to, co znajdowało się dookoła niego. To było jego częścią. Tak samo, kiedy my słyszymy słowa Boga, które nie są nam objawione przez Ducha Świętego, nie staną się one częścią nas, są po prostu suchymi informacjami. I słuchajcie, wierzę, że Adam przekazał Ewie słowa Boga. Prawdopodobnie Ewa sama nie zwróciła się do Boga, po prostu przyjęła wiadomości Adama jako tak już musi być, takie jest prawo. Przyjęła informację z drugiej ręki. Przyjęła informację od Adama, że nie wolno jej e, zbliżać się do tego drzewa i zrywać jego owoców. Przyjęła tę informację z drugiej ręki, czyli ta informacja została jej przekazana, a nie, uwaga, objawiona. I to jest dla mnie bardzo wzruszający fragment, ponieważ mi przypomniał ten czas, kiedy zaczęłam czytać to Pismo Święte i na początku, często się tym dzieliłam właśnie z wami, że, bo często tak mamy, że po prostu to wszystko było takie suche, takie nakazy, zakazy, takie suche informacje. Nic mi to nie mówiło. Bardzo często nawet nie rozumiałam, co tam, o co tam temu Jezusowi chodzi. I pamiętam, słuchajcie, to jest takie niesamowite, bo często jak rozmawiamy, to się okazuje, że większość z nas tak ma, że zanim nam zostanie objawione, a co znaczy objawione? Objawione znaczy, że przeniknie nas w całości, że czujemy w sobie całe to, wszystko to, to co przeczytaliśmy, to są właśnie te momenty aha. Mówię, że tak uwielbiam momenty aha, momenty aha, czyli że czytam coś, albo słucham czegoś, albo rozmawiam z kimś i mam, i jest takie wow, jest takie oświecenie, takie jakieś zrozumienie, takie objawienie w sobie czujemy. I to są właśnie te momenty aha. I słuchajcie, bardzo często tak mamy, że a tam w tym Piśmie Świętym to To po prostu jest to dla nas takie suche. I słuchajcie, myślę, że dlatego, że wtedy tak wytrwałam w tym postanowieniu, że skończę to czytać, bo kupiłam, że skończę to czytać. Czyli dałam sobie czas i przestałam wy, jakby yy, oczekiwać i wymuszać, że chcę czuć to objawienie, ale dałam sobie przestrzeń na to, żeby po prostu podziało się, co ma się podziać. Jeśli nic ma się nie podziać, to niech się nie, nie dzieje. Czyli przestałam oczekiwać, czyli narzucać presję, że mam to zrozumieć, że muszę to poczuć, zrozumieć i tak dalej, że po prostu nic mi to nie mówi, a ja chcę, żeby mi to coś mówiło. Ale poddać się temu. Wiele razy było, nawiązuję tutaj w tych w naszych fragmentach, że w wielu, na przykład Monice, Monika Juraszek też opisuje taki moment w swoim życiu, kiedy poddała się, oddała się, porzuciła kontrolę i porzuciła presję życia według planu i życia według kontroli, życia według racjonalnego po prostu rozwiązywania problemów. Tylko poddała się, w sensie oddała się wyższej e, sile. E, I wtedy przyszedł cud objawienia. Ona to też tak pięknie pisze. Przyszedł cud objawienia. I słuchajcie, ten cud objawienia polega na tym, jeśli tutaj rozkminiamy ten fragment, że popatrzcie na Adama, to słowo, które Bóg do niego skierował. Dla Adama było to objawienie tego prawa, objawienie tej mocy, objawienie, to o jego to przeniknęło prawdopodobnie w całości, bo on po prostu tym żył i przekazał to tylko Ewie. Dla Ewy już był to suchy fakt, przekazany z drugiej ręki. I popatrzcie, właśnie tak czasami jest, że jedni z nas przyjmują właśnie te wszystkie, cały zbiór przepisów jako coś, co zbiór nakazów, zakazów, dobra, trzeba się dostosować, budzi w nas to frustrację albo motywację strachem, życia strachem, uniknięcia piekła <laughs> na przykład, a dla innych będzie to fascynujące. Jest takie powiedzenie, które mówi, że nauczyciel przyjdzie, jak uczeń będzie gotowy. Myślę, że jeśli jeszcze do tej pory nie, nie ma, nie objawia się nam, nie wiem, czy nasza misja, nasze powołanie, czy nasze jakieś coś, co nas fascynuje, jakaś pasja, jakaś droga, jakaś nasze talenty, do których, które zostały w nas zasiane, to znaczy, że jesteśmy jeszcze w przygotowaniu, że jesteśmy jeszcze w przygotowaniu i być może nie modlimy się, nie oddajemy się w sensie temu, żeby to się w nas objawiło. To jest takie piękne. To objawienie, nie zaś przekazanie, przekazane poznanie jest najlepszą bronią przeciwko zwiedzeniu. Wielu ludzi Legalizmu, pisze autor, przepięknie. Czy czujemy się zakuci w dyby legalizmu? Jeśli tak, to absolutnie dajmy sobie czas, szansę, przestrzeń, może taką wykazanie takiej woli. Ja pamiętam wtedy, e, wracając do tego okresu w moim życiu, o którym się dzielę, że taka zaczęła się transformacja mojego wnętrza, e, to pamiętam, że zwróciłam się do Boga i On tego od nas właśnie chce. Dzisiaj już to wiem. On od nas chce, żebyśmy się po prostu zwrócili. On chce naszej tylko woli, ponieważ mamy wolną wolę. I <laughs> jakby, słuchajcie, to jest niesamowite, że On nam niczego nie narzuca, ale czeka na nas. Zwrócili. Ta nasza wyboru polega na tym, że możemy to zrobić albo nie. Jeśli to zrobimy, przychodzi właśnie objawienie. Myślę, że to objawienie właśnie przyszło wskutek tego, że wtedy, pamiętam, się zwróciłam, potrzebowałam czegoś w swoim życiu, co doda jakiegoś e, takiej energii, nie wiem, takiej jakiejś radości, jakiejś pasji. Czegoś potrzebowałam, co sprawiałoby mi, co sprawiałoby mi frajdę w rozwoju. I słuchajcie, wielu ludzi zakutych jest w dyby legalizmu, ponieważ przekazano im jedynie poznanie, instrukcje lub zasady pisma. Przekazano nam jedynie poznanie, instrukcje lub zasady. Wczoraj miałam taką świetną rozmowę, słuchajcie, bo ostatnio cały czas, nie wiem, coś czuję, że Duch Święty chce mi coś powiedzieć, bo cały czas za mną łazi. <laughs> Nawet dostałam wczoraj obrazki, popatrzcie, z Duchem Świętym, więc coś chce mi powiedzieć, bo cały czas za mną chodzi, ostatnio szycie od jakiego, o czym mówię, że chodzi cały czas za mną zdanie, e, fraza z sekwencji do Ducha Świętego. Serc wierzących wnętrza poddaj Twej potędze. I słuchajcie, to jest takie niesamowite, że przecież wielu z nas, czy chodzimy do kościoła, czy nie chodzimy, znamy mnóstwo tych modlitw, bo gdzieś tam nas nawet w dzieciństwie nauczono. I czy czasem nie jest tak, dajcie znać, co o tym myślicie, czy czasem nie jest tak, że po prostu nawet te modlitwy są dla nas takimi suchymi tymi nakazami, zakazami, suchymi słowami, że dla mnie to było takie uświadamiające, bo zdałam sobie sprawę, że, że przez czterdzieści lat słyszę tę modlitwę, tę sekwencję do Ducha Świętego. Od czterdziestu trzech lat żyję i słyszę ile razy i nigdy mi nic nie powiedziało. Nigdy nie poczułam w sobie tego objawienia tego zdania. I to jest, to jest takie niesamowite, że nagle, nie wiem, po czterdziestu latach cały czas klepania tego samego, czy czytania tego samego słowa, czy, czy nie wiem, uczestniczenia nawet we mszy świętej, zdamy sobie sprawę, że słyszymy to całe swoje życie. I nigdy nic do tego nie poczuliśmy.
Że jeśli teraz to przyszło, to jest to objawienie niesamowite. Bez względu na to, czy ich wiedza pochodzi od rodziców, nauczycieli, nagrań z książek, tacy ludzie muszą szukać głębiej. Tutaj pisze autor, żeby szukać głębiej, czyli czytać mimo wszystko. Nawet jeśli dzisiaj nic mi to nie... Pamiętam taki czas w swoim życiu, kiedy siostra moja starsza podsunęła mi, nie wiem, chyba Potęgę podświadomości, czy Myśl i bogać się, jedną z tych dwóch książek. Nigdy tego nie zapomnę, że jak otworzyłam tę książkę i zaczęłam ją czytać, skończyłam na chyba dwóch czy trzech stronach, ponieważ nic z tego nie rozumiałam. To była dla mnie jak, jak chiński język. To były suche słowa, które nic mi nie mówiły. I popatrzcie, nauczyciel przyjdzie, jak uczeń jest gotowy. Czyli co mamy w swoim życiu robić? Budować swoją gotowość poprzez coraz to bardziej oddanie się temu, coraz to bardziej wykazywanie chęci e, tej woli, ale nic na siłę, nic nie wymuszaniem, tylko, tylko pogłębianiem, po prostu pogłębianiem swojej czy, czy wiedzy, czy pogłębianiem swojej świadomości, pogłębianiem siebie. Po, by poznać serce Boga, które da im zrozumienie chroniące, chroniące ich przed zwiedzeniem. Jedynie suche fakty. Tutaj jest o tym, że wiele ludzi potrafi nawet cytować Pismo Święte. Znają wszystkie fragmenty, wszystkie źródła, i, ale nie ma w tych słowach życia. Nie ma w tych słowach życia, ponieważ to jest tylko wyuczone. To słowo nie zostało w nich objawione. E, I słuchajcie, e, może już nie będę kontynuować, bo znowu nam się przeciągam. E, Dajcie koniecznie znać, co, co Wam mówi ten dzisiejszy fragment, co Wam to dzisiaj. Dzień dobry, Jolanto. O, bardzo się cieszę, że jesteś. Pozwolę sobie nawiązać do wczorajszej transmisji. Jeśli nie widzieliście, nie widziałyście dziewczyny, to wczorajsza transmisja z Jolantą Grochala. Właśnie, słuchajcie, mogę śmiało, myślę, nawiązać. Czy osoby, które mm, przeszły właśnie jakąś zmianę, czy jakiś kryzys w swoim życiu, jakieś doświadczenia, e, przekazując to, wzrosły na tym, bo na, najczęściej wzrastamy na tym właśnie, właśnie przeszły to i wzrosły na tym, podniosła świadomość, jak właśnie u Joli, podniosła się świadomość i zaczęły otw- zaczęła, e, Otwierać właśnie na coś więcej, na, na to, że jakie życie, jakim cudem jest życie, czyli przestajemy je sprowadzać tylko do, ty, do tego legalizmu, do tych zasad, praw, podporządkowywania się, ale zaczynamy widzieć w nim cud. Czy te, te, te osoby, które doświadczyły właśnie takiej przemiany w sobie, one dzisiaj, przekazując to słowo, tak jak wczoraj przekazała nam Jola swoje doświadczenia, swoje obserwacje, wszystko to, co, co, co się podziało we wnętrzu, te osoby jak nam to przekazują, to nie jest to już przekazywanie suchych faktów, suchych informacji. To jest to słowo natchnione życiem. Słuchajcie, to jest to słowo natchnione życiem. Przekazują to z entuzjazmem, z pełnią, z pełnią wiary, z pełnią nawet fascynacji tym, że słuchajcie, miałam tak, pomogło mi to i to. Do, y, towarzyszyły mi takie i dzisiaj jestem taka na bazie tego doświadczenia. I mówię wam, że każdy na swoich przeżyciach, na swoich kryzysach, na swoich problemach, które mamy. Możemy na tym wzrosnąć. <laughs> I to jest słowo, które daje objawienie, bo w nim jest życie. To nie jest sucha informacja. Nie? Jak ta, to by była taka propaganda. Wychodzę i mówię, miałam tak, było tak, pomogło mi to i to. Ale nie. Wtedy te osoby mówią z pełnią życia, z pełnym zaangażowaniem. Czujemy, że mówią całą sobą. I to jest słowo natchnione objawieniem, życiem. Niesamowite to jest. Dzisiaj towarzyszyła nam książka Pod osłoną John Bevere. Przepraszam, tylko odrzucę telefon. E, więc zachęcam do czytania tej książki. Co prawda jest to, e, autor jest pastorem jakiegoś kościoła, jeszcze nie doczytałam jakiego, ale niesamowite ma spojrzenie właśnie, bo książka jest o budowaniu <laughs> pokory. <laughs> Więc e, jeśli mogę do jednego zdania sprowadzić. Zachęcam Was również do wejścia na stronę w w w kropka dorota ożóg kropka p l, ponieważ pojawiła się już tam nawet promocyjna czasowo kawa. Zachęcam. Tam są, e, w kawie z Bogiem są moje takie e, właśnie, jakby to powiedzieć, refleksje, ładne, ładnego słowa użyję. Dziękuję, że jesteście. Jeśli uważacie, że warto, udostępnijcie dalej, ale na pewno zachęcam do skomentowania, ponieważ nawet tutaj to wszystko, co zostało powiedziane, wcale nie musi być prawdą, wcale nie musi być ostateczną prawdą, ostatecznością. Być może się z czymś nie zgadzacie. Zachęcam do komentowania. Piszcie. Piszcie, jeśli się nie zgadzacie. <laughs> Dziękuję, że jesteście. Wszystkiego dobrego. <laughs> Dobrego dnia, do zobaczenia jutro o dziewiątej.